Tutaj nawet sześciokrotnie drogi okrążają miasta. W ogóle ulice.
W tej części filmu chciałbym pokazać, jak ja odbierałem życie codzienne Chińczyków, począwszy od dróg. Wszystkie miasta powiązane są drogami szerokopasmowymi. Minimum z jednej strony znajduje się 4-5 pasów ruchu. Wspaniałe rozwiązania komunikacyjne na krzyżówkach, wielopoziomowe serpentyny, zjazdy, przejazdy bezkolizyjne. Niestety podczas pobytu w Chinach dał się we znaki wszędobylski smog, który powodował pogorszenie obrazu i niejednokrotnie trudności oddechowe. Jest to tutaj zjawisko bardzo częste. Wszystkie drogi potężnie szerokie, tak w miastach, jak i poza miastami, mają w środku pięknie zadbaną zieleń. Zieleń tutaj wygląda tak, jakby była bez przerwy pilnowana, konserwowana, przycinana. I tak to wygląda w miastach, jak i wiele set kilometrowych odcinkach autostrad. Tu widzimy, jak oni tę zieleń wraz z budową zasadzają. Nawet nowe rośliny pod dachami są skryte, aby nie prażyło na nie słońce.
I to tak mocno, mocno bardzo. I jest nadzieja, że pieczołowita pielęgnacja spowoduje, że te drzewa z tym systemem korzeniowym, o proszę, a na górce po prawej już te drzewa nowo posadzone są w pionie, pionowym.
Pięknie poprzycinane wyglądają, jakby to były enklawy botaniku.
Która tutaj w państwie chińskim przeważa, to są Hanowie. I na przykład to określenie właśnie w literaturze jest często stosowane i mówi się, że w okresie
Nowa.
W miastach, a więc skupiskach ludzkich, powyżej 2 milionów mieszkańców, dominuje nowoczesne budownictwo wysokie. Najnowocześniejszym miastem, którego mieliśmy okazję oglądać, jest Szanghaj. Tutaj w oczach niknie chińska zabudowa niska, a rośnie olbrzymia zabudowa wysokopiętrowa. Ktoś obliczył, że w samym Szanghaju jest dużo więcej wysokościowców jak w całych Stanach Zjednoczonych. Miasta są przepięknie zadbane, wieczorem ślicznie oświetlone, a budowa trwa non-stop.
Chrześcijański kościół, proszę zobaczyć, na górze jest krzyż. Krzyż. Stara to chrześcijański. Nie kryształowy, ja tu kryształu nie widzę, Basia. Proszę Państwa, czy nas tutaj nie nabijają w butelkę?
Obecnie najwyższy budynek na świecie. 484 metry. Konstruktor japoński, który projektował ten budynek, przewidział tu otwór okrągły, ale Chińczykom źle się kojarzył ten symbol z Japonią, w związku z tym zmienili na czworobok. W tej części miasta metr powierzchni mieszkania kosztuje 8000 euro. No niestety wszystkich naszych, którzy już chcą to wykupywać, muszę zawieść. Wszystko zostało wyprzedane na pniu przez miejscową biedotę.
Będziemy wdrapywali się na ten hotel, aby z góry zobaczyć panoramę Szanghaju. Tak Szanghaj wygląda z jednego z wysokich budynków. Jak widać, przeważa tu zabudowa wysoka, a wszystkie domki malutkie, czyli stary Szanghaj, jest zrujnowany i w te miejsce wchodzą tylko wysokościowce. A na dole dachy starego Szanghaju. Już częściowo wykwaterowane, będą tu nowe budowy. Obok buduje się już nowe blokowisko. To jest niedziela i proszę zobaczyć, ile jest ludzi przy robocie. I w ten sposób można rzeczywiście szybko budować.
Ale zobacz, jak to jest wkomponowane tu teraz w tą ulicę.
Ale proszę Państwa, teraz w ogóle nie wymaga komentarza to, że patrzymy w górę, w dół, na lewo, na prawo i wyrabiamy sobie zdanie na temat tego miasta, tej metropolii. Szanghaj naprawdę może zadziwiać.
Na dole malutkie domki, a obok potężne wieżowce. Ulica Nankijska. Każde miasto ma swoją ulicę handlową. Tu w Szanghaju jest to ulica Nankijska o długości 10 km.
Obowiązuje tu ruch pieszy, ale kupujących przewożą malutkie tramwaje, kolejki, które tam i z powrotem non-stop się toczą. Młodzież parodiuje paramilitarny oddział, który jest bacznie obserwowany przez miejscową policję.
Czyli jesień idzie przestanie.
U ludzi nie widać żadnego politycznego nacisku. Są uśmiechnięci, radośni, ubierają się na wzór mody europejskiej. Mamy szczęście, w mieście jest prawie pusto. Swobodnie możemy sobie pochodzić. A tu jest jakaś wyprzedaż. Zobaczcie, co się dzieje. Wszystkie miasta wieczorami są przepięknie oświetlone, a budynki mają niesamowite iluminacje. W miastach główne skrzyżowania dróg posiadają specjalne przejścia dla pieszych nad ulicami. Oczywiście wyposażone są one w ruchome schody, a niejednokrotnie nawet w ruchome chodniki. Wśród właścicieli środków transportu widać w miastach różnicę klasową. Urzędnicy jeżdżą pięknymi samochodami i to samochodami z górnej półki.
Pozostała klasa ludzi, to znaczy robotnicy, handlowcy, pracownicy komunalni oraz rolnicy, zadowalają się mniej skomplikowanymi urządzeniami. Są to rowery, które coraz częściej zamieniają już na skutery i motorowery. Są to riksze, które zastępują inne środki lokomocji miejskiej. Są także taksówki motorowe, czyli przewożą ludzi na skuterach lub innych pojazdach. Na targowiska ludzie cały swój dobytek handlowy wożą na rowerach z platformami bądź na motorowerach z platformami. Potrafią w ten sposób przewozić olbrzymie ilości towaru do sprzedania. Są to całe magazyny.
Proszę Państwa, tutaj jedzie wózkiem sprzedawca z wagą.
W miastach skutery i motorowery posiadają silniki elektryczne. Jest zakaz używania pojazdów spalinowych. Elektryczna riksza z górnej półki.
Od Chińczyków, więc to nie jest jakiś tam mój wymysł, bo skąd bym mogła wiedzieć o takich rzeczach. Ale
W miastach obok głównych ciągów komunikacyjnych, przynajmniej trójpasowych w jedną stronę, znajdują się ciągi dla rowerzystów i motorowerzystów po prawej i lewej stronie każdej ulicy.
przepraszam, sorry, elektos? Nie wiem, co to znaczy.
Na krzyżówkach
Właściwie to chyba powiedział.
dla motorowerzystów i rowerzystów znajdują się daszki. Za chwilę je pokażemy i powiem, do czego służą. Widać ten daszek. Tu jest na niebiesko z każdej strony krzyżówki. Daszki te służą do zabezpieczenia rowerzystów i motorowerzystów przed palącym słońcem w oczekiwaniu na zmianę światła.